Cześć, jestem Kowal96 TV i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I to już kolejny odcinek z Fortnite'a, już drugi. Dzisiaj spróbujemy swoich sił w oddziałach solo. I no co, no zaczynajmy. Odebrałem właśnie skiny <clears throat> z tych prezentów. I niestety na starym koncie, gdzie mam dużo skinów, no nie będę mógł nagrywać, ale pokażę wam moją szafkę może w którymś odcinku. Ale to później. I specjalnie sobie ściszyłem też głośność, znaczy muzykę i efekty dźwiękowe, aby po prostu słychać mnie lepiej, bo nie wiem, co z głosem zrobić, bo tak ja nie jestem z takich, co tak głośno mówią, wolę tak ciszej, ale teraz się będę głośniej starał mówić. No i dobra, no jesteśmy już tutaj. Obiecuję, że po nowym roku już będą live'y. Już tak zaspoileruję, że na pewno to będzie Resident Evil. I dzisiaj, znaczy pewno zdążę wrzucić ten odcinek w Sylwestra 21. A jak mi się nie uda, to no to trudno, co nie? To na nowy rok, ale 1 stycznia może będzie live, a 2 stycznia na pewno będzie live. Nie wiem, o której godzinie, ale powinien być. Dobra, polecimy sobie tu na środek, a później polecimy tu. Myślę, że dobra, dobry plan. Tylko muszę jakoś lepiej wylądować, bo tak lipnie trochę poleciałem. Głupia górka. Dobra, widzę na razie jednego typa, drugiego, trzeciego. O bo nie, chwila, to jest śnieg, no właśnie. Jakby tu tak maksymalnie dwie osoby poleciały, to by było kozacko. Dobra. Otwieramy sobie skrzyneczkę.
I te live'y postaram się robić, bo 7 stycznia dopiero do szkoły wracam. No i postaram się jak najwięcej ich robić, więc fajnie by było, jakbyście byli razem ze mną na tym live'ie. No dobra, teraz nie będę trochę ciszej, bo muszę się skupić. Ogólnie nie mam żadnego PM-a. Dobra, wezmę taktikala, bo lepszy jest zielony od szarej pompy. O, taki lucik jest nawet, ok. Ale mam nadzieję, że znajdę coś lepszego jeszcze. O, jest i niebieski tactical i jest prezent. Jest prezent, słuchajcie. Otworzymy to sobie tutaj. I sztucer. Czy sztucer mogę wziąć? Mogę, oczywiście. Dobra, teraz to jest kozacki lucik. Zaraz będą kile, spokojnie. Nie martwcie się. Może już idę, co? No przydałoby się. Bo mam spoko lucik. Bez kewa, bo bez kewa, ale chcę robić na tych odcinkach sporo killi, żeby nie było, że się nudzicie. Na razie to i tak będą takie pogaduszki. Bardziej niż sama gra, ale ogólnie mam dopiero 11 level i na razie pierwszy odcinek, jak ktoś oglądał do końca, no to wygrałem z 11 fragami, ale to w końcu zaczynałem od trzeciego tam levela, czy od któregoś, no to trochę się nie dziwić, że tacy łatwi ludzie byli, prawda? Dostał za 90 chłop. Biorę miecz też oczywiście. Luka bierzemy, miecz. I lecimy. O nie! Co to było? Ale to dużo typa było. Dobra, zagramy jeszcze jedną rundkę. I to od razu uprzedzam, że próbujemy swoich sił na oddziałach, bo nie grałem w końcu od tego 10 poziomu. I no wiecie. No.
Tutaj w końcu są prawdziwi ludzie i jest ich czwórka, nawet może niekoniecznie, ale może być. Ale postaram się jak najbardziej, jak najlepiej zagrać w następnym meczu. O, dobra. Jesteśmy w kolejnym meczu i zobaczymy, jak mi pójdzie teraz. Teraz wiecie co? Spróbujmy polecieć gdzieś na miejscówkę, gdzie będą typy, ale nie będzie ich za dużo i może polecę tu. No. Tak, tutaj będzie dobrze. Albo dobra. Co ja będę? Lecimy na pierwszą miejscówkę. Chciałem też zobaczyć, jaka teraz jest <clears throat> trudność na oddziałach solo. Ale grałem pierwszy próbny mecz, zanim zacząłem nagrywać, nawet dwa. To powiem szczerze, że poszło mi dużo lepiej niż w tym meczu pierwszym, który nagrywam właśnie. Ale no nie poszło, znaczy dużo lepiej, ale jednak nie poszło mi jakoś dobrze, bo też zginąłem szybko. <clears throat> Ale jednak nie jest tak trudno jak kiedyś, znaczy no kiedyś no Jacobowi łatwo było, czy tam Evronowi, czy tam komuś. No ale ja w końcu jestem przeciętnym graczem, jak nie wiem, czy zdążyliście zauważyć. I dlatego też streamy nie będą zawsze z Fortnite'a, bo tak nie będzie się na co patrzeć, nie? Tu jest chłop. Powiem tak. Nie wiem, co mam robić. <laughs> Mam dwa pistolety. Dobra, mam trapa. O! Dobra, S.
Jeden gościu zabity już. Ajajaj. Dobra, wiecie co? Chyba nie będę zbędnie przedłużał. Jak widzicie, albo zagram jeszcze ostatnią gierę. Jak widzicie, nie jest łatwo. Chyba się mi łatwiej, lepiej poszło, ale znowu maców mi zabrakło, co nie? Tak może by było coś lepiej z tego. Trochę zraniłem oczywiście. Dobra, lecimy z kolejnym meczykiem. Szybko i to już będzie ostatni meczyk na dzisiaj, znaczy w tym odcinku, bo no nie chce mi się nagrywać jakichś długich filmów, bo szczególnie z Fortnite'a, no bo nie ma co. Prawda? A zawsze to coś.
Dobra, lecimy z ostatnim meczykiem. Teraz się skupiam bardzo. O, snajperka. Nie, nie zdążę, nie zdążę. Nie, może jednak zdążę oddać strzał. Ale komu? Boże, jaki ja lamus jest. Dobra, gdzie lecimy? Na pierwszą miejscówkę tak. Na pierwszą polećmy sobie. A co? Może być. Dobra, bo się tak skupiłem, że się nie odzywam nawet. Ja, jako buła, nie, dobra. Obiecuję wam, że następnym razem będzie dużo, dużo lepiej. No to było jakieś nieudolna próba gry. Więc co ja mam dalej mówić? Na razie do zobaczenia w kolejnym odcinku. No, cześć.